Yo, yo, yo! Ja jestem Narf, a to jest, moi drodzy, coś innego. Coś, czego jeszcze na tym kanale nie było. Otóż, moi mili, ostatnio zapytałem was na Facebooku, co byście chcieli zobaczyć na kanale. No i pewien z widzów zaproponował mi nazwę, żeby zagrał sobie w gierkę Akinator. O ile teraz się w ogóle... No, tu... Mhm. Zastanówmy się teraz w ogóle, czy to jest gierka. Jest to jakaś aplikacja, która, jak widzicie, jest sobie taki pan z wąsem, no nie? Jest sobie taki pan z wąsem, z brodą. I to jest właśnie Dżin. I jego zadaniem, tego Dżina zadaniem jest to, aby on odgadł postać, którą po prostu, o której my sobie pomyślimy. Czyli on zadaje nam pytania, na nie odpowiadamy. Taki Q and A. <laughs> Teraz trzeba się mocno zastanowić, kogo by tutaj wziąć, e, takiego wiecie, o kim można byłoby pomyśleć.
A few moments later.
Właśnie tak, że na dobry początek weźmiemy sobie tego pana Abrę. O, po tym jakże długim i wspaniałym wstępie trzeba, myślę, zacząć grę. Czyli mamy sobie tu hello, I'm Akinator, hello, I'm Mateusz. Dobra, i teraz tak, pierwsze pytanie, ogólnie jest to po angielsku, bo polskiego z tego co mi się daje nie ma, dlatego lecimy. Has your character become famous thanks to the internet? Abra. Tak jest. Tak jest, tak jest, ajej. Boże. Is your character Polish? Dobra, niech będzie Polish. No to jest w końcu z Polski, to niech będzie Polish, co tam, spoko. O, teraz dobre pytanie. Is your character Minecraft player? Abra, Minecraft, Abra, Minecraft. Nie no, Abra, gdzie tam Minecraftem? No dobra, może trochę. Is your character a girl? Czyli czy nasza postać jest dziewczyną? I wiecie co, tutaj bym się mógł w sumie mocno zastanowić, czy, no wiecie, ja tam nie wnikam dokładnie, ale niech będzie. No. Czy Abra ma siostrę? Z tego co wiem, nie ma siostry, no chyba, że mnie okłamał. Nie, wiem, że ma dwóch braci, wiem, że ma dwóch braci, z jednym się widziałem w sumie, z tym bliźniakiem jego się widziałem, no z drugim w sumie też się widziałem, jakby nie patrzeć. <clears throat> Czyli nie ma siostry, no okej, niech będzie, nie ma siostry, lecimy z kolejnym pytaniem, question six, twenty and twenty-five years old, czyli jest pomiędzy dwudziestym a dwudziestym piątym rokiem życia. Nie, on jest w moim wieku. Does your character like to rap? Czyli, że lubi rap rapować. Albo gwałcić. Ro... jak było gwałcić? Macie trochę przycięty ekran. Rape, aha, to rape, to, to chodzi, jednak chodzi o muzykę. Mm, nie wiem. Is your character a turtle? Nie, on na pewno nie jest, on bardziej jest powiązany z psami i tymi zwierzętami. Is your character married? No, on na pewno nie jest mężaty, chyba że mnie znowu okłamał. Is your character a ninja? No. Does he have a girlfriend? Ge-, girl, Nie, z tego co wiem, on dziewczyny nie ma. Mm, nie no, nie ma dziewczyny, na pewno nie ma dziewczyny, proszę ja was. Co to dalej? Is your character famous because of YouTube? No, przez YouTube'a go poznałem, w sensie tak, że... <laughs> Także raczej tak. Does your character live with his parents? Yes. On mieszka z rodzicami, wszystko w porządku. Co dalej? Does your character have... Ty, panie z wąsem! Powtarzasz, ty kurde! No. Is your character mostly famous as a child? Czyli, że głównie jest znany przez dziecko. Czy ta postać jest znana głównie jako dziecko? No, zależy jakby na to popatrzeć. Kurde, teraz to on rozkmina. Zapytamy się go. O, to jest to, to dobry pomysł, kurde no. To jest dobry pomysł. Zapytamy się go na Skype'ie, nie wiem, słyszeliście pewnie dźwięk Skype'a, miałem włączonego, dobra. M C Abra, jak ty się nazywasz? M C Abra, aha. A wiecie co wam pokażę, że do niego napisałem? Kurde! Dobra. Chwila prawdy. O, czekajcie, muszę... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, dobra. Lecimy, proszę, ja was, jest tu wszystko. Nie odpisał mi jeszcze, kurde. Wariat tu sobie nagrywał. <laughs> Does your character have a long hair? <sighs> Hmm. Raczej, raczej no, nie, długie to są długie, to raczej nie. Is your character from an educational game? Czyli, że nasza postać jest z gry jakiejś edukacyjnej. Mówimy tu raczej o youtuberze, czyli postaci takiej, wiecie, takiej...
Normalnej.
Nie, nie jest raczej z tego, no. Czyli nasza postać ma zwierzę. Jak najbardziej on przecież ma psa, to wiadomo, to logiczne. Jak najbardziej damy sobie yes. Co nam mówi dalej? Has your character been the captain of national team? Czyli, że nasza postać jest kapitanem drużyny narodowej. No. Does your character live in your country? Yes. On mieszka w Polsce, ja mieszkam w Polsce. Dobra, perkusista. Czy jest perkusistą Abra? Nie wyobrażam go sobie jako perkusistę. Ani trochę. No. Does your character have hundred thousand subscribers on YouTube? No. On ma aktualnie, już wam mówię nawet, YouTube user M C Abra P L. On ma trzydzieści... On ma dokładnie trzydzieści trzy tysiące sześćdziesiąt osiem widzów, czyli no. Is your character from your family? No nie, on nie jest ze mną rodziny, no home, jakby gdy nic. Is your character linked with Shooting Games? On jest linked with Minecraft jakby co, ale z Shooting Games nie wydaje mi się. Nie. O! Kto tu idzie? Dobra, poszli. Poszli se, spoko, możemy kontynuować easy peasy, czekajcie. Bo wiecie co, muszę za chwilę, zaraz wracam. Na chwilę was zostawiam. D.
Także ja mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie kciuka w górę, wbijcie na Instagrama. Właśnie, wbijajcie na Instagrama. Fuck, muszę telefon znaleźć. O, dupkę jeża. Musiał wam pokazać, jak to wygląda, jakby co. Wybluruję sobie tutaj specjalnie dla was Instagram, są różne zdjęcia, jakieś tam pierdołki, także Instagram serdecznie polecam, fajna sprawa. Polecam również Facebooka, tutaj też się bardzo wiele dzieje, wiele jakichś różnych rzeczy, kurde, odbicie lustrzane jest, tak? Jak to jest na odwrót. A, czyli tak. Okay. Snapchat, właśnie jest też Snapchat, wiele się... O, to ja. Hmm. Hmm. Eh. Eh. Możecie też w zasadzie pisać w komentarzach, kogo byście chcieli, żebym właśnie jakby robił w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Ja nie przedłużam, trzymajcie, yo!
Crazy. I get, I get crazy love.